Ja jestem, bo ty jesteś. Kim jesteś? Jesteś zamknięty w powłoce? Skoro mamy dbać o swoje ciało, to nie zapomnijmy dbać o myśli. Co to myśli? O czym ona w ogóle gada? Po co? Myśli. Rozumiem przez to, co jest w nas, przychodzi nam do głowy. W każdym momencie, w każdej chwili, w każdej sekundzie. Zadajmy sobie pytanie, o czym myślimy? Co przechodzi przez naszą głowę, przez nasz umysł? Co się tam dzieje? Jedziesz i co myślisz? Stoisz i co myślisz? Leżysz i o czym myślisz? Na swój temat? Właśnie, o to chodzi. Co myślisz na swój temat? Wtedy będziesz wiedział, kim jesteś. Jeśli to odkryjesz, możesz to zmienić. Jest jeden sposób, prosty. Trzeba się o tym tylko dowiedzieć. Więc wystarczy przyłapać się na tym, co myślimy i odkryć, co się kryje w nas. Zadbajmy też o nasze myśli.